A jeśli mielibyście możliwość odlotu w kosmos, i to w dodatku własnoręcznie zbudowaną rakietą, taką możliwość macie w grze Rakieta. Zbierajcie złom, wymieniajcie go na elementy statku kosmicznego i zbudujcie wymarzony pojazd. Zaczynamy odliczanie do startu. Cześć!
Cześć.
Dzisiaj chcemy Wam zaprezentować ciekawą grę rodzinną, w której musicie zbudować własną rakietę, aby udać się w kosmos, a budujecie ją ze złomu.
Tak. Oto rakieta od wydawnictwa Granna. Dziękujemy za podesłanie nam tego egzemplarza do recenzji.
Zanim jednak przejdziemy do omówienia gry, zachęcamy Was do zostawienia suba i lajka, będzie nam naprawdę niezmiernie miło.
Tak. No to zanim recenzja, przejdźmy najpierw do ciekawostek.
Ciekawostki dzisiaj dotyczą rakiety. A jak żeby inaczej? <laughs> Słuchajcie, pierwsza rakieta, która dotarła w przestrzeń kosmicz-, do, dotarła do przestrzeni kosmicznej, wcale nie była konstrukcji ani amerykańskiej, ani rosyjskiej, ani chińskiej, jeżeli, jeżeli bierzecie pod uwagę te duże mocarstwa. Bo pierwszą rakietą, y, która dotarła do granicy kosmosu, była y, V dwa, która, którą stworzyli Niemcy, dokładnie von Braun podczas drugiej wojny światowej. Kosmos osiągnęła podczas lotu testowego trzeciego października tysiąc dziewięćset czterdziestego drugiego roku ubiegłego wieku.
No proszę.
Niemcy byli pierwsi w kosmosie.
Tak.
<laughs>
Okej, druga ciekawostka jest taka, że rakieta, aby pokonać ziemską grawitację, musi osiągnąć, pre-, osiągnąć prędkość jedenastu kilometrów na sekundę.
Mhm.
A to znaczy, że jest szybsza niż biega gepard, najszybsze zwierzę na Ziemi.
Tak.
Tak. No i można dodać jeszcze, że rakieta w zaledwie osiem minut przyspiesza do dwudziestu czterech tysięcy kilometrów na godzinę.
Żaden samochód tego nie zrobi.
Tak.
<laughs> Dobra, tyle ciekawostek.
Na <laughs> pewno.
Przejdźmy do zawartości pudełka. Na początek informacje pudełkowe o grze Rakieta od wydawnictwa Granna. W grę zagracie od dziesiątego roku życia. Gra jest przeznaczona od dwóch do czterech graczy. Nie zajmie Wam więcej niż sześć minut. trzydzieści do sześciu minut. Tak dla dwóch osób to trzydzieści spokojnie.
Tak, to spokojnie starczy.
Hmm? Dodamy, że autorem gry jest Michał Gryś, a za grafikę odpowiada pan Piotr Sokołowski.
Yy, ok, tak wygląda pudełko.
Bardzo, tak.
Sympatyczne, dokładnie.
Bardzo ładnie się prezentuje. Bardzo przyjemna, przyjemna grafika dla oka. O.
Rakieta.
Rakieta, tak.
<laughs> Ok, wezmę ją stąd. Żeby teraz... Hmm, ta gra ma dużą zawartość, więc może pokażmy najpierw ym, tą wypraskę z elementami rakiety.
Po kolei.
O.
Tak. No to już.
Najpierw ten główny element.
Tak, główny element tutaj macie.
Mhm.
To są poszczególne elementy rakiety. Z tego, z tego budujecie rakietę.
Tak.
Też bardzo ładnie graficznie to jest przedstawione.
Mhm, mhm. Oprócz tego, to nie wszystko, dokładnie.
Jeszcze pozostałe części.
Połóż na to.
Tak, jeszcze tutaj jest jedna część.
Mhm. <laughs> Dokładnie.
Wszystko jest właśnie w takich pudełeczkach. Każdy element ma swoje miejsce.
Mhm.
Bardzo też jest to fajnie przemyślane.
Dokładnie. Tutaj w tych pustych miejscach widzicie, wkładamy siedem żetonów warsztatów, które, które mają różne symbole i określają, za jaki symbol należy kupić dany element w statku. Ok, zabierzmy to stąd,
Mhm.
żeby nie zabierało miejsca.
Może pokażemy jeszcze takie inne fajne elementy.
To może plansza, skoro zbiera żetony.
O, to jeszcze właśnie tak plansz.
Plansza. Plansza jest dwustronna. Ta plansza z mniejszą ilością kafli jest dla dwóch graczy, a ta dla większej ilości graczy, trzech, czterech. Bardzo fajna, przyjemna.
Tak, też graficznie fajne takie właśnie zaprezentowane złomowisko.
No to tak, o, pokażę tak, autobus tu jest.
Mhm, tak.
<laughs> Ok, na tym umieszczamy kafle, które są w takim sympatycznym, bardzo fajnym pudełeczku.
Taki kontenerek.
Tak.
Mhm. Tu są w środku kafle y, złomu.
O, pokażę część. Mhm.
O, właśnie możesz trochę pokazać. I je rozmieszczacie tutaj sobie na planszy, na tych, na tych tutaj miejscach.
Mhm.
Oczywiście może być po kilka sztuk, a w czasie gry zdarzy się tak, że niektóre poznikają.
Mhm, dokładnie.
Tutaj jest jeszcze drugi taki kontenerek.
Tu chowamy karty lub inne elementy, które nie mieszczą się <laughs> ogólnie w pudełku.
Tak. Tak, pionki gracza i tak dalej.
Dobra. Jak widzicie, tych kafli jest dość sporo.
Tak, o to może, o, jeśli mowa o pionkach, to pokażemy, jakie są. To nie są pionki, tylko to są piony.
O tak. Piony, bastiony.
Tak, wielkie piony w czterech kolorach, drewniane, także to jest duży plus.
O, tak pokażę. Oczywiście. Yy, dobra, może weźmy tą planszę.
Mhm.
Wszystko, żeby w kadrze się zmieściło.
Następne, żeby zrobić miejsce na następne rzeczy.
Ok, to są y, cztery elementy startowe. Każdy, każdy gracz dostaje swoje elementy.
Startowe rakiety.
Tak. Oprócz tego mamy oczywiście karty.
Tak, o.
Karty, już mówię, może po kolei. To są karty startu rakiety. One są bardzo ważne podczas końca gry. Następuje odliczanie jeden, dwa, trzy.
Tak.
Y, oprócz tego mamy karty projektów. Wszystkich może nie pokażę, ale pokażę Wam awersy y, pierwszego poziomu, drugiego poziomu i oczywiście trzeciego poziomu, które trzeba spełnić, żeby dodatkowe punkty zdobyć.
I trzeciego. To są kar- tak, to są karty projektów y, podstawowych.
Mhm.
O, jeszcze pokażemy może jak na odwrocie, o, wyglądają.
<laughs> Dokładnie.
Za nie otrzymujecie punkty.
Dokładnie. Z takim awersem są karty planów rakiety. Losuje się jeden na początku gry i po spełnieniu tych wszystkich warunków przez któregoś z graczy następuje końcowe odliczanie i kończy się gra. O tym mówiłem oczywiście w recenzji. Yy, plany zaawansowane.
Sowane.
Mhm. Yy, tu trochę inaczej to wygląda, powiem o czym w recenzji. Są dwustronne. No tutaj po prostu gracze kładą, yy, może zabiorę to.
O.
O. Te oto żetony się układa tutaj.
Znacznik.
Podczas, to jest wersja zaawansowana, trochę trudniejsza, ale yy, oprócz tego jeszcze mamy karty, yy, karty indywidualne dla każdego gracza. Gracz dostaje dwie karty na początku gry, wybiera jedną i po spełnieniu tych oczywiście uzyskuje dodatkowe punkty na koniec gry.
Mhm. Warunków. Mhm.
Yy, trochę tego dużo jest, zobaczcie. Yy, gra ma dużo elementów.
Tak, trochę jest.
Yy, ok, może...
Jeszcze, jeszcze pokażmy y, planszetki graczy.
O właśnie. <laughs>
One też są bardzo ładne i też je właśnie warto pokazać.
Mhm. Każdy gracz ma takie planszetki graczy.
Cztery kolory i są dwustronne.
Mhm.
Można wybrać, y, jeśli się chce grać postacią, tak, albo kobietą, albo mężczyzną.
Same kobiety akurat. Każda to ma.
Tak, każda. O. Też właśnie bardzo dobre wykonanie, y, twarde, mocne, grube.
Właśnie, co do jakości. Wszystkie elementy, kafle, plansza główna, planszetki graczy, elementy statku są bardzo dobrej jakości.
Mhm, karty.
Grube, gruba tektura, naprawdę.
Tak.
Nic się nie łamie, wszystko, no to pracuje, także musi.
Tak, i, i, tak, ale właśnie wszystko jest dobrze wykonane, jest grube, szybko się nie zniszczy, no i graficznie wszystko też bardzo ładnie się prezentuje.
Tak. Karty są średniej jakości, muszę przyznać.
Takie są nie za cienkie, nie za grube takie.
Mhm. Ale prawda jest taka, że one nie...
One nie wymagają tego, żeby były aż takie mocno grube, bo
Tak, to nie jest karciana, że nie musicie trzymać tych kart w ręku cały czas.
tak, właśnie,
One głównie są na, na, na stole i tam spełniają funkcję.
tak, właśnie.
I instrukcja. Instrukcja, proszę bardzo. Wszystko ładnie, pięknie rozpisane. Są przykłady, czytelnie, naprawdę nie jest trudna. Instrukcja nie jest trudna, wszystko jest ładnie opisane. Co jeszcze dodamy w tym momencie? Gra jest niezależna językowo. Nie ma żadnych opisów na kartach, na planszy, na kafelkach.
O, to też jest duży plus.
Ok, dużo tego wiemy.
I jeszcze na końcu pokażemy, jak wygląda pudełko w środku.
O tak.
O, zobaczcie, też jest tak, super jest to przedstawione.
Jak złom. Mowisko.
Tak, takie złomowisko to też fajnie graficznie się prezentuje, klimatycznie.
<laughs> Mhm. Dokładnie. Słuchajcie, dużo tego było. Yy, mam nadzieję, że o niczym nie zapomnieliśmy. Yy, przejdźmy do naszych wrażeń.
Rakieta to ciekawa, abstrakcyjna gra kafelkowa. E, graficznie całość utrzymana jest w takiej no, bardzo przyjemnej stylistyce dla oka.
Mhm. Mhm.
E, no, co jeszcze można dodać?
Delikatnie wesoła, te złomy też takie postacie takie bardzo fajne są.
Tak. Tak, wszystko mogliście zresztą <laughs> zauważyć w informacjach pudełkowych.
Tak, tytułowa rakieta mm, przypomina trochę układankę z puzli.
Mhm.
Te kafelki są takie puzzlowe, mają takie elementy do wkładania.
Tak.
Yy, to nam się bardzo podoba, bo jest to dość nietypowy pomysł, yy, a to też pobudza wyobraźnię i trochę planowania przestrzennego.
No i przestrzenne. Mhm.
Jak widzieliście na, na zawartości pudełka, yy, tych elementów jest bardzo dużo i <laughs> trzeba to dopasować.
Mhm.
Tu łącznik, tu jakieś skrzydło dać, tu korpus, tak, silnik.
Tak. Trzeba już sobie tam w głowie mniej więcej tak wyobrażać, jak to ma wyglądać, żeby to wszystko pasowało.
<laughs> Mhm.
E, plansza złomowiska też jest bardzo ciekawym elementem i poruszanie się po niej, bo kafelki są na niej ułożone losowo i no niekiedy poruszanie po niej bywa uciążliwe, bo można też innych graczy zablokować.
Mhm. Albo ciebie zablokują.
Tak, albo ciebie zablokują, albo jak są puste pola, to tam też się nie możecie poruszyć.
<laughs>
Także no troszkę trzeba tutaj pokombinować, jeśli chodzi o te poruszanie się.
Mhm. Nawet powiem, że można zmusić gracza do zejścia z złomowiska, bo jeżeli będzie puste pole, ktoś inny zablokuje go z drugiej strony, gracz, który nie może się poruszyć, musi zejść ze złomowiska.
Mhm, też można. Mhm. Tak, czasami nie, no, czasami nie ma wyjścia.
Dokładnie. Skoro było o planszy złomowiska, to każdy, każdy kafelek ma swoją wagę. To jest bardzo ważna waga, o czym też będziecie często słyszeć podczas tej <laughs> recenzji, gdyż maksymalna waga, którą gracz może zabrać ze złomowiska, jest siedem kilogramów.
Mhm, tak. Mhm. Mhm, tak.
Coś to jest zaznaczone tutaj w tym miejscu. siedem kilogramów musi tak kombinować, tak główkować, że wiadomo, chcesz zdobyć jakąś część statku, która będzie pasowała ci, żeby zdobyć karty, ale nie możesz zdobyć tego, bo masz już przekroczone siedem, to w następnej rundzie dopiero to zdobędziesz.
Mhm. Tak. Mhm.
O ile ci się uda, może inny gracz zabrać ten kafelek z łomu.
No, może tak być. Albo zabierze ci ostatni kafelek i już nie zdobędziesz.
Z tego miejsca, dokładnie.
E, Tak, tak, także trzeba tutaj się pilnować też właśnie takim być, wiesz, takim bacznym obserwatorem, e, co, gdzie jest rozłożone na planszy, czego potrzebujesz i, i tak dalej, no bo żeby nie przekroczyć, wiadomo, tej wagi tych siedmiu kilogramów.
Mhm. Mhm. Tak, pomysł z tą, z tą planszą i złomowiska i poruszaniem się po niej bardzo, naprawdę bardzo fajny jest, no.
Mhm. Tak, ciekawy. Mhm.
To co nam się jeszcze podoba?
No na pewno kupowanie części do naszej rakiety.
Mhm.
To też jest fajny y, motyw, ponieważ każdy element, który chcecie zakupić, ma ustaloną minimalną wagę złomu.
Mhm.
Y, możecie tą wagę przekroczyć, no po prostu Wam ten nadmiar przepada.
Tak. To kobieta powinna mieć tak, nawet wagi przypada.
Tak, ale ma...
<laughs>
Tak. E, no i trzeba też, y, no, trochę tutaj pokombinować, bo wiadomo, nie zawsze będziecie mogli kupić ten element, który chcecie w danej rundzie. Będziecie nieraz musieli poczekać na następną, aż tam uzbieracie więcej tego złomu, żeby móc, tak, żeby móc zakupić dany element rakiety.
Mhm. Lub konkretny żeton, tak.
E, no i trzeba jeszcze dodać, że zakupione części rakiety musicie od razu dołożyć, y, y, no, połączyć ze, ze swoją rakietą bądź ze swoimi rakietami, które już macie, ale nawet jeżeli Wam kupiony element na przykład nie pasuje w tej chwili, żeby tu dołożyć czy tam, to też nie ma problemu, bo te rakiety można w każdej chwili modyfikować.
Mhm.
Także jak gdzieś Wam jakiś element nie pasuje, to możecie sobie tą rakietę rozłożyć i ułożyć tak, żeby Wam wszystko pasowało.
W danym momencie, bo musi pasować wszystko do siebie.
Tak, tak.
Yy,
Także to też jest bardzo ciekawe.
tak. Mnie to bardzo zaskoczyło.
Mhm.
Taki, taki fajny, że wchodzisz z tej planszy, tak jak mówiliśmy wcześniej, potem musisz kupić te elementy za tą, za ten złom.
Mhm.
Bardzo fajny pomysł.
Tak, no i właśnie fajny jest ten pomysł z tą modyfikacją, że wiesz, kupisz coś i potem y, możesz stwierdzić, że chyba źle zrobiłeś, nie, nie to będzie ci pasować, a to, no, a to nie ma problemu, bo możesz sobie rakiety wszystkie rozłożyć, zmodyfikować i wczepić tak, żeby pasowało.
Mhm. Mhm. A okazuje się, że pasuje. Dokładnie tak. Skoro mowa o mhm. układaniu rakiety, to jej układ czy to w pionie, czy w poziomie, rodzaj kafli, które dobierzecie do swoich, swojej rakiety, tego całego układu rakietowego, bo to nie, czasami nie przypomina kompletnie rakietę, ma wpływ na karty projektów podstawowych, które trzeba zdobyć, by uzyskać więcej punktów na koniec gry.
Mhm. Tak, <laughs> czasami nie.
Po prostu karty projektów są tak skonstruowane, że trzeba mieć na przykład pięć niebieskich elementów rakiety, maksymalnie sześć w poziomie sześć, cztery, różne.
Mhm. Tak.
Po prostu różne możliwości są i to jest fajne właśnie, bo, bo trzeba tak kombinować też, żeby jak najwięcej projektów zdobyć.
Mhm. Tak, tak, bo to jest ważne, bo na koniec gry to punktuje.
Mhm. I żeby być przed innymi, bo niektóre karty są, wiadomo, te karty z trzeciego poziomu mają więcej punktów.
Tak. Mhm.
No,
No może być tak, że jakiś gracz cię ubiegnie, że tam polowałeś, wiesz, już y, na jakąś kartę, a się okazało, że gracz, y, jakiś inny gracz już może to zdobyć i ci sprzątnie sprzed nosa.
dokładnie. Albo wyjdzie inna, którą uda ci się od razu jakiś czas lepsza może być, nie?
To te, no, to też może tak być, no, że zgarnie ci to, a potem stwierdzisz, że a jednak na, na, na dobre wyszło, bo ta kolejna i tak ci pasuje, albo jeszcze lepiej pasuje.
<laughs> Ale wiesz, zazwyczaj, zazwyczaj jest tak, że patrzysz na to, co jest na stole, prawda? I starasz się zdążyć tak, żeby zdobyć, nie?
No, tak, tak. Mhm. E, Karty projektów podstawowych, e, no trzeba powiedzieć, że są e, układane od pierwszego poziomu do trzeciego.
Hmm? Znaczy w stosie, że wychodzą w pierwsze, potem trzecie.
Tak, więc na początku wiadomo jest łatwiej, ale no później można uzbierać sobie już więcej punktów.
Drugie, trzecie, o. <laughs> Tak, dokładnie tak.
Tak, także to też jest dobry myk.
W takiej wersji dla początkujących graczy w tej grze Rakieta yy, gra się z, z kartami projektów podstawowych, ale jest opcja grać z kartami projektów zaawansowanych, w których to gracze, dokładając żetony, wspólnie wybierają, jakie elementy będą oceniać w swoich konstrukcjach na koniec gry.
Mhm. Mhm.
To jest bardzo fajne, ponieważ tworzy z tej gry już taką bardziej zaawansowaną.
Mhm.
Może źle powiedziałem, nie robi z tej gry, wiadomo, trudnej jakiejś tam mocno, ale jest to tak jakby wyższy level, o, wyższy poziom <laughs> rozgrywki.
No nie, to nie jest aż taki. No, no taki wiesz, taki urozmaicenie takie jakby o.
Jak już ogracie podstawowe, podstawowe karty, można zagrać z systemem zaawansowanym.
Mhm. Tak.
Bardzo fajny motyw. Mhm.
Tak, i fajny też jest motyw, że zakończenie gry nie jest jednoznaczne z zakończeniem którejś rundy, bo tutaj któryś z graczy musi uruchomić te zakończenie i wtedy zaczyna się odliczanie do startu, tak jak tak, rakiety, tak jak wiadomo, rakieta startuje trzy, dwa, jeden, <laughs> start.
O tak. Mhm. Mhm. Rakiety. <laughs> Tak.
No i jeszcze trzeba dodać, że jest świetna wypraska, bo przy takiej dużej ilości komponentów tutaj, jak mogliście zauważyć w informacjach pudełkowych, wszystko jest ładnie ułożone, wszystko ma swoje miejsce, nic się nie wala.
Mhm.
No chyba wiadomo, że jeżeli pudełko odwrócicie do góry <laughs> nogami, no to wiadomo, tak, no to wtedy Wam się wszystko rozleci, ale jak wszystko będzie postawione w poziomie, to nic Wam się tam nie poprzesuwa, bo wszystko ma swoje miejsce, pudełeczko, kontenerki, <laughs> tak i tak dalej.
Albo położycie w pionie na półce. Dokładnie. Jak widzicie, my wolimy układać w poziomie.
No tak. <laughs>
<laughs> E, tak, to są bardzo fajne fragmenty gry.
Mhm.
E, co jeszcze jest fajne, że mimo karty projektów, każdy gracz na początku swojej tury dostaje karty celu, dwa, wybiera jeden cel, który no, wypada zrealizować, gdyż daje możliwość uzyskania sporej liczby punktów, ponieważ z kart projektów macie tylko po danej konkretnej liczbie punktów na karcie, a tutaj za każdy element, na przykład jest na karcie celu indywidualnego, na przykład, że para skrzydeł, para skrzydeł takich samych daje cztery punkty, ale każda para skrzydeł.
Mhm. Tak. Mhm. Za każdą parę, o.
Czyli jak uda Wam się ułożyć jakiś tam, jakiś układ rakiety, gdzie, który ma trzy pary skrzydeł, to macie razy cztery, czyli macie dwanaście y, punktów.
Tak, to jest właśnie to jest też dobre, że to jest możliwość, wiesz, większ-, większej punktacji.
Mhm. Mhm.
Także no to też trzeba zwracać uwagę, bo warto, bo to jest za każdą parę, to nie jest właśnie tak, tylko tak jak powiedziałeś, że za każdą parę, tak macie trzy czy cztery pary, no to wtedy można ładną ilość punktów zgarnąć.
Mhm. Tak. Jest dość sporo tych kart, także jest czego wybierać, <laughs> naprawdę.
Mhm, no, tak.
Jest, jest na co się nastawić. Co jeszcze chciałbym powiedzieć, że znowu bardzo nam się podoba, że gra jest niezależna językowo. Mówiliśmy o tym w informacjach pudełkowych i w zawartości pudełka, ale trzeba to wspomnieć, doceniamy to.
Mhm, tak. Mhm. Tak.
Bardzo doceniamy to.
Tak, tak, to, to jest, to jest plus właśnie.
Prawda? <laughs> Okej, słuchajcie, chyba powiedzieliśmy wszystko, co mieliśmy powiedzieć na temat gry Rakieta.
Mhm. I Rakieta.
I jak widzieliście, to jest bardzo fajna gra, dużo tych elementów jest i chyba wszystko powiedzieliśmy, co nam się podoba. Czy coś nam się nie podoba?
Chyba tak.
W sumie nie.
No nie, nie, nie zauważyliśmy, żeby nam się coś nie podobało, także możemy już przejść do wniosków.
Nie. Tak. Podsumujmy to wszystko.
Tak, no dobra, no to w poprzedniej recenzji ty mnie przepytałeś, teraz ja ciebie <laughs> będę przepytywać.
Dobra.
No, czy nam gra się podoba?
E, odpowiedź jest jedna i jednoznaczna. Tak.
Tak, tak, rozwiń troszkę.
Może być? <laughs> Gra nam się podoba z tego względu, że jest tutaj mm, kombinowania i jest to przyjemna gra.
Dużo kombinowania na pewno. Mhm, tak.
Naprawdę nie czuliśmy podczas tej gry jakiejś takiej, mm, że o, znowu trzeba czekać, znowu, znowu trzeba tą grę złożyć, znowu to planowanie.
Mhm.
Nie, to jest takie fajne, kurczę, tym razem uda mi się taką rakietę złożyć.
Mhm.
Teraz może będą ciekawsze projekty, teraz trafią się fajne pomysły.
Mhm.
To jest bardzo fajne.
No i generalnie, wiesz, można jeszcze powiedzieć, że cała gra, ona jest taka bardzo intuicyjna.
Mhm, mhm.
Mhm.
Tak, wszystko ma, ma swoje konsekwencje.
Tak.
Coś źle zrobisz, trudno.
Tak.
<laughs>
No i właśnie te całe budowanie rakiety i te myślenie przestrzenne, żeby już tak sobie to na przyszłość wyobrażać, no to wiadomo, no działa no, stymulująco na wasze zwoje mózgowe.
Na myślenie, tak.
No tak.
Tak, bo jest tu dużo kombinowania, dużo, dużo, tak, dużo planowania, dużo możliwości strategii, że hmm, zabiorę to, potem zrobię to, potem tamto, czy się uda, czy się nie uda, trudno.
Mhm. Pobudza myślenie. Mhm. Mhm. Tak. A może za turę następną i wiesz, i tak dalej.
<laughs> Dokładnie. Dla kogo jest ta gra?
No, wi- tak, no po polecamy, jak już nam się podoba, to wiadomo, że polecamy.
I czy polecamy? <laughs>
No i jest to taki fajny, rodzinny tytuł, ale wiadomo, nie tylko, no bo tak jak y, często wspominamy, znajomi też mogą w to zagrać bez żadnych przeszkód.
Mhm. Tak.
Ona ma taki właśnie niski próg wejścia, także spokojnie.
Nie jest trudna do nauczenia się, naprawdę.
Tak, także możemy polecić na pewno ją wszystkim, a zwłaszcza na pewno przypadnie do gustu dzieciakom już ze względu na samą grafikę i też na sam motyw budowania tych rakiet, że wiesz, tu można kombinować, yy, modyfikować ją sobie, jak coś nie pasuje.
Tak. Tak. Ja budowałem rakietę, jak byłem dzieckiem.
<laughs> No, no to, no, no to tym, tym bardziej wiesz, o co chodzi, że tutaj właśnie są takie różne kombinacje, że nawet jak jakiś tam weźmiesz fragment, który ci za bardzo nie pasuje, to się okaże, że ci pasuje, bo możesz to sobie przebudować w jedną i drugą i trzecią stronę, tak wiesz.
Wtrącę ci, sorry. <laughs> Samo to budowanie jest fajne. Dla dzieciaków to będzie, no, frajda będzie.
Tak, to, no, no właśnie, to dla, do, to dla dorosłych jest fajne, to dla dzieciaków tym bardziej.
Tak, ja chciałbym jeszcze dodać, że mm, ostrzegamy Was, gra jest bardzo fajna, sympatyczna, ale no troszkę miejsca na stole musicie mieć, bo te elementy są w tych wypraskach, ale oprócz tego każdy buduje swoją rakietę, tak?
Mhm. A tak, no. Tak, każdy, także każdy musi mieć tutaj jakąś swoją przestrzeń.
Troszkę przestrzeni.
Tak, bo wiadomo, jedna osoba może zbudować trzy rakiety i to już wtedy, wiesz, to wszystko się rozrasta, jeszcze ta, te, tak, mhm, połączone.
<laughs> Połączone oczywiście, bo to jedna taka moduł ma być, no.
Mhm.
No, także trochę miejsca potrzeba i jeszcze możemy dodać taką fajną ciekawostkę.
Znaleźliśmy, no. <laughs>
Także znaleźliśmy tutaj easter egga Garfielda.
Tak, to, to było ciekawe.
Tak, Garfield, no tutaj wypatruje przez okienko i skarpetka tutaj jeszcze zwisa.
<laughs> Tak.
Na pewno, no na zdjęciu na pewno to zobaczycie wyraźniej, ale taki właśnie fajny jest tutaj myk, co znaleźliśmy.
Coś fajnego, dobrze.
Garfield wyleciał w kosmos.
Okej, polecamy. Będziemy kończyć.
Tak.
Dziękujemy, że byliście z nami do końca. Nas to bardzo cieszy. Oczywiście chcemy polecić nasze inne social media, pozostałe inne, inne, inne i pozostałe social media.
Pozostałe nasze. Mhm.
Jesteśmy na TikToku, Facebooku oraz Instagramie. Na Instagramie najczęściej jesteśmy, tam są fajne zdjęcia, polecamy.
Mhm. Tak.
<laughs>
I oczywiście, jeżeli Wam się materiał podobał, ta recenzja, to zachęcamy do zostawienia lajka i suba. Będziecie na bieżąco z materiałami naszymi i nowszymi, i starszymi. Możecie sobie też starsze zobaczyć.
Tak.
I oczywiście, co jeszcze, tak jak zawsze, zachęcamy Was do zajrzenia na planszeo kropka p l, żeby zobaczyć sobie inne opinie na temat tej gry, czy też innych gier.
Mhm. Największa baza gier w Polsce.
Tak, gdzie można <laughs> kupić w dobrej cenie gry i tak dalej. No i jeszcze zachęcamy, tak jak zawsze, do zajrzenia na stronę playmaty kropka p l. Od nich mamy właśnie tą naszą matę z naszym logiem. Jest tam wybór innych mat, też możecie sobie znalizowanych.
Perso... Chciałem powiedzieć, chciałem powiedzieć spersonifikować. <laughs>
<laughs> Tak, to byś powiedział.
Spersonalizować możecie, tak.
Tak, także, także zachęcamy i polecamy. No to może zapowiedzmy teraz następną recenzję.
Powiem krótko. W następnej recenzji omówimy grę, w której czasami zabraknie łóżek.
No, też tak może być. <laughs> Także już teraz Was zachęcamy, wyczekujcie następnej recenzji.
Tak, oglądajcie kanał Planszówki na Stół, żegnają Was i Dominik, cześć.
Zuza, cześć.